Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kilkoma moimi pracami. Jednej z nich będzie mi bardzo trudno pokazać. Jest to moja ostatnia miłość, czyli anioł zrobiony techniką Powertexu w bardzo dużym przybliżeniu go widzicie. Jak wymyślę, jak Wam to pokazać, to pewnie częściej się pojawi. Kopertówka, pamiątka Chrztu Świętego, skromniutka, zapinana na magnes z kwiatkami z foamiranu. Kartka na 80. urodziny, w całości wykonana z papierów actionowych. Tak się prezentuje moja pierwsza kartka namiotowa. I malutki album harmonijkowy. Pokażę Wam krótko go, szybciutko, dlatego że film został nagrany wcześniej z wykorzystaniem kolekcji Nie Zapomnij Mnie, actionowych papierów oraz oczywiście, jak widać, Karoli, mintajowych papierów Karoli oraz Exploding Box z okazji ślubu, potraktowany trochę mediami, glossy akcent, tymi takimi ziarenkami z Powertexu. Na środku to, co najczęściej robię, czyli schowek. Mamy obrączki. Oczywiście kartka z historią, to co lubię najbardziej. Aneta i Mateusz w dniu ślubu, szampan z kolekcji mintajowej, trochę podciągnięty glossy akcent. A tutaj jest cała historia, to jest stempel, który pokolorowałam kredkami akwarelowymi, ale był na tyle ostry, że mi nie pasował do całości stonowanej kartki, stąd nałożyłam papier welinowy. Na nim zrobiłam embossing na gorąco, dokładnie tego samego stempla. Wycięłam i przykleiłam tak, żeby troszeczkę mi to uciekła mi ta barwa. I taki mamy efekt. Oczywiście glossy akcent i ten piaseczek powertexowy. Zapraszam Was ponownie.